Koszalińska Agencja Rozwoju Regionalnego S.A. oferuje niezwykle atrakcyjny produkt finansowy skierowany do wszystkich osób zainteresowanych rozpoczęciem działalności gospodarczej. Chodzi mi konkretnie o mikropożyczkę. Mikropożyczka, ale wcale nie małe pieniądze, bo możemy uzyskać nawet do 100 tysięcy złotych na wszystkie potrzeby związane z rozpoczynającą się działalnością gospodarczą. Możecie Państwo zainwestować w swój lokal, możecie Państwo zainwestować w maszyny, urządzenia, komputery, wszystko to, co będzie potrzebne na start. Poza pożyczką na rozpoczęcie działalności gospodarczej, jeżeli ktoś z Państwa chce bardziej rozwinąć skrzydła, możemy udzielić wsparcia w wysokości 20 tysięcy złotych na dodatkowe miejsce pracy utworzone w ramach Państwa firmy. Pożyczkę uzyskać jest w sposób bardzo prosty. Należy się do nas zgłosić, korzystając czy to przez stronę Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, stronę internetową, zadzwonić do nas, zgłosić się osobiście do naszej siedziby w Koszalinie przy ulicy Przemysłowej 8. Uzyskacie Państwo wszelką pomoc, wsparcie zarówno przy przygotowaniu dokumentów aplikacyjnych, jak również przy formalnościach związanych z założeniem działalności gospodarczej, a także pierwszymi krokami w jej prowadzeniu. Pożyczki skierowane do osób pragnących założyć działalność gospodarczą są niezwykle atrakcyjnym instrumentem finansowym. Są to instrumenty zwrotne, ale okres spłaty jest bardzo długi, oprocentowanie jest symboliczne, nie pobieramy żadnych dodatkowych opłat za przygotowanie dokumentów, żadnych prowizji. Polecamy Państwu tą formę wsparcia. Już wiele osób z niej skorzystało. My śledzimy losy naszych klientów. Świetnie funkcjonują na rynku, ponieważ ułatwiono im start dużym zastrzykiem finansowym.